Nowy rok szkolny dla placówek oświatowych prowadzonych przez powiat nie będzie zły. Udało zachować się tę samą liczbę klas i profili, nie będzie też zwolnień nauczycieli. W sumie do wszystkich szkół zrekrutowano ponad 3700 uczniów.
Muszę powiedzieć z takim przekonaniem i że jest to sukcesem i z radością, że mieliśmy w tym roku bardzo dobry nabór, podobnie zresztą jak w latach minionych. Zrekrutowaliśmy ponad 1100 uczniów. W zasadzie wszystkie nasze szkoły odliczyły się w stanie organizacyjnym, takim jak planowaliśmy. A to ma o tyle bardzo, bardzo poważne znaczenie z punktu widzenia jakości kształcenia, że możemy zachować stałą kadrę pedagogiczną, która pracując jednocześnie nabywa doświadczenia, a to się przekłada na efekty kształcenia.
Gro uczniów kształcić się będzie w szkołach o profilu zawodowym oraz technikach, które z roku na rok cieszą się coraz większym powodzeniem. W sumie proporcje są takie: 70% szkoły zawodowe i technika, 30% to licea ogólnokształcące.
Kształcić będziemy również w szkołach kształcenia specjalnego, czyli tam, gdzie kształcimy dzieci o specjalnych potrzebach edukacyjnych. I w tym roku szkolnym przewidujemy, iż będziemy w tych dwóch placówkach, to jest w Zespole Szkół Specjalnych i Socjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Gromadzicach, kształcić ponad 100 uczniów. Rozwijanie tego modelu dualnego systemu kształcenia. My to kształcenie prowadzimy w jednym zespołu szkół. To jest zespół szkół imienia Mikołaja Kopernika, ten zespół numer 3. To jest w zasadzie proces kształcenia poprzez podmioty gospodarcze. Rzadko o tym się mówi publicznie, ale to w zasadzie my jako szkoła powiatowa towarzyszymy w tym procesie kształcenia przedsiębiorcom, firmom, które na swoje barki biorą odpowiedzialność za jakość kształcenia w tym obszarze praktycznej nauki zawodu. Szkoła natomiast nasza uzupełnia to kształcenie o to kształcenie teoretyczne, zarówno w obszarze przedmiotów zawodowych, jak i w obszarze przedmiotów ogólnokształcących. I tutaj największym naszym partnerem jest Cech Rzemiosł Różnych i Przedsiębiorców w Wieluniu i firmy, przedsiębiorstwa, rzemieślnicy zrzeszeni w tym cechu.
W placówkach oświatowych tego lata, ale też nieco wcześniej, bo również wiosną udało się przeprowadzić szereg prac remontowo-modernizacyjnych. Najbardziej widoczną inwestycją jest oczywiście budowa nowego boiska sportowego obok Korczaka, ale są też inne, nie mniej ważne.
W najbliższym czasie będziemy realizowali długo oczekiwaną inwestycję w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Gromadzicach. W tym roku 400 tysięcy złotych do końca roku będzie konsumowane, czyli wydatkowane na ten cel. Cała inwestycja będzie przekraczała ponad 1,5 miliona złotych. Jest to sala gimnastyczna wraz z zapleczem socjalnym. Można rzec również łącznikiem z tym budynkiem podstawowym, który w tej chwili jest. Oczekiwana dlatego, że warunki pracy z dziećmi o specjalnych potrzebach edukacyjnych znacznie się poprawią. Tam niedomaganie związane z powierzchnią mieliśmy dosyć poważne, jeżeli chodzi o zajęcia ruchowe, organizację imprez, a to są często podstawowe zajęcia związane z rehabilitacją i realizacją potrzeb tychże dzieci.
W bursie międzyszkolnej w tej chwili zamykamy etap ogrodzenia w budynku przy ulicy Traugutta, przepraszam, na posesji przy ulicy Traugutta od strony Armii Krajowej oraz dosyć poważnego remontu w drugim budynku przy ulicy Wojska Polskiego. To są sale noclegowe dla młodzieży oraz sanitariaty. Dokonaliśmy przyłącza wreszcie energetyki cieplnej do Powiatowego Młodzieżowego Domu Kultury i Sportu, a nie oszukujmy się, no to też poważnie wpłynie na kwestie oszczędnościowe, no i zmierza w kierunku tych działań związanych z ochroną środowiska.
I jeszcze o zmianach na stanowiskach dyrektorów dwóch placówek. Nie ma co ukrywać, że końcówka ubiegłego roku szkolnego w powiecie była dość nerwowa, a to za sprawą trudnej sytuacji w zespole szkół specjalnych. Rada Pedagogiczna Szkoły, jak wiemy, zawnioskowała do zarządu powiatu o odwołanie ze stanowiska dyrektora Bożeny Podedwornej-Janczarek. Powód: nieprawidłowości wytknięte przez Radę Rodziców, ale też Kuratorium Oświaty. Ostatecznie dyrektor Podedworna zrezygnowała z pracy. Później radni podjęli uchwałę w sprawie wyłączenia ze struktur szkoły zasadniczej szkoły zawodowej specjalnej. Nie zgodził się jednak na to łódzki kurator oświaty, co niewątpliwie pokrzyżowało plany starostwa.
Zmierzaliśmy w kierunku stworzenia silnej placówki, która będzie kształcić w tak zwanym systemie dualnym, czyli kształcić młodzież sprawną i młodzież z różnymi formami niepełnosprawności. W grudniu minionego roku została zmieniona ustawa o systemie oświaty, która do tej pory, do tego grudnia 2015 roku wymagała od samorządów zaczerpnięcia opinii właściwego kuratora oświaty w sprawach reorganizacyjnych. Między innymi dotyczyło to właśnie kwestii związanej z likwidacją jakiegoś typu szkoły. Tak. Od grudnia musieliśmy mieć tą pozytywną opinię kuratora oświaty. Oczywiście proces był prowadzony wiosną, bo taki był czas, czy to był najkorzystniejszy czas. No i niestety, z przykrością muszę stwierdzić, wielokrotnie to tutaj powtarzałem, nie tylko ja, ale i przedstawiciele władz powiatu, że nie uzyskaliśmy tej pozytywnej opinii. Mówię z przykrością, dlatego że te nasze działania absolutnie nie zaburzały procesu, nie pogłębiały jakiegoś regresu albo nie pomniejszały szans edukacji dla młodzieży ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, a wręcz przeciwnie, miały je zwiększyć. Polegało to na tym, że musieliśmy zlikwidować jedną zasadniczą szkołę zawodową w przypadku łączenia dwóch zespołów szkół. Zespołu szkół nr 3 imienia Mikołaja Kopernika i zespołu szkół specjalnych. I nagle okazało się, że łódzki kurator oświaty nie wyraził zgody, czyli pozytywnej opinii nam nie wydał na likwidację jednej szkoły zasadniczej zawodowej, przy czym w drugiej miały funkcjonować zarówno klasy dla uczniów w normie intelektualnej, jak i klasy integracyjne, których w tej chwili nie mamy jako takich, o statusie integracyjnym.
Jak i w przypadku, gdyby były takie potrzeby na rynku edukacyjnym, klasy specjalne. Z zadziwieniem, jeszcze raz to podkreślam, nie wiem, skąd wzięła się taka interpretacja. Argumenty, które zostały podane przez kuratora, później przez ministra edukacji podtrzymane, dla nas wszystkich były zaskakujące, żeby nie powiedzieć w wielu, wielu miejscach po prostu nieprawdziwe.
Ostatecznie placówką od nowego roku szkolnego kierować będzie Katarzyna Wyrębak. Nowego dyrektora dostanie też zespół szkół nr 3 imienia Mikołaja Kopernika. Justynę Drobnikowską zastąpi na tym stanowisku Kamila Prangę. Obydwie panie swoje funkcje będą jednak sprawować przez 10 miesięcy w charakterze pełniących obowiązki. Starostwo planuje bowiem ogłosić oficjalny konkurs na te dwa stanowiska dyrektorskie.
A jeżeli chodzi o obecnie pełniącą obowiązki, to pani Kasia bardzo szybko podjęła działania związane z podniesieniem kwalifikacji, nabyciem wiedzy, poświęcając część okresu wakacyjnego, urlopowego na kształcenie. I to chyba jest ten dobry wskaźnik, który może nam określać, iż ten kierunek jest jak najlepiej, najbardziej słuszny. Pani Justyna Drobnikowska mogła przystąpić do konkursu na stanowisko dyrektora, tak jak wszyscy w zasadzie dyrektorzy wielokrotnie w naszych placówkach, ci, którzy pełnią tę funkcję przez dłuższy okres czasu, przystępowali. Z przyczyn osobistych pani dyrektor nie przystąpiła do konkursu. Ja tu w szczegółach nie będę mówił, musiała się sama wypowiedzieć w tej sprawie. Ja nawet sądzę, że w zbliżonym terminie będziemy przeprowadzali dwa postępowania konkursowe do Zespołu Szkół Specjalnych, Zespołu Szkół nr 3 imienia Mikołaja Kopernika.
I na razie tyle. Zagadnienie znacznie rozszerzymy już w temacie tygodnia, gdzie cała rozmowa z naczelnikiem Wydziału Kultury, Sportu i Turystyki Starostwa Powiatowego. Zapraszamy.